Dziś pytanie od pana Kamila z Brześcia. Jak rozumieć wyłączenia z artykułów 3 i 13 rozporządzenia 561/2006?
Panie Kamilu, pańskie pytanie jest bardzo obszerne, dlatego rozłożymy je na dwa odcinki. W tym odcinku chciałbym powiedzieć na temat wyłączeń przewidzianych w artykule 3 rozporządzenia 561/2006. Jak wiemy, wspominałem o tym też w poprzednim odcinku, zasadą jest, że przepisy tego rozporządzenia, a w ślad za tym wszelkie wymogi związane z czasem pracy, z obowiązkiem posiadania tachografów, mają zastosowanie do sytuacji, w której przewozy drogowe wykonywane są pojazdami o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej 3,5 ton lub autobusami, czyli pojazdami konstrukcyjnie przystosowanymi do przewozu więcej niż 9 osób łącznie z kierowcą. Natomiast rozporządzenie wprowadza pewne wyjątki, które mają charakter obligatoryjny. Katalog jest ich zamknięty, kiedy to pomimo tego, że przewozy dokonują się tego typu pojazdami, nie będą stosowane wymogi rozporządzenia 561, a w konsekwencji nie będzie obowiązku chociażby wyposażenia pojazdu w tachograf. I do takich wyłączeń zaliczamy przede wszystkim sytuację, w której przy przewozie regularnym osób odległość pomiędzy przystankiem początkowym a końcowym wynosi maksymalnie 50 km. Inna istotna sytuacja to przewozy wykonywane pojazdami, które konstrukcyjnie przystosowane są do rozwijania prędkości nie większej niż 40 km na godzinę. Więc nie tylko chodzi tu o tak zwane pojazdy wolnobieżne, które są przystosowane do rozwijania maksymalnej prędkości 25 km na godzinę, ale wszelkie, które nie wyczerpują tego limitu 40 km na godzinę. Wyłączone spod rozporządzenia są też pojazdy sił zbrojnych, służb obrony cywilnej, straży pożarnej, wszelkich służb odpowiedzialnych za przestrzeganie porządku publicznego, chociażby jak Straż Graniczna czy inne tego typu służby, jeżeli oczywiście te przewozy wykonywane są w ramach realizacji nałożonych na nie zadań. Wyłączenia dotyczą też wszelkich pojazdów, które przeznaczone są do obsługi wypadków drogowych, pojazdów, które przeznaczone są do celów medycznych, jak pogotowie ratunkowe, pojazdów pomocy drogowej, jeżeli operują one w obszarze nie większym niż 100 km od swojej bazy. Czy wreszcie pojazdy, które poddawane są próbom drogowym w związku z naprawą czy jakąś konserwacją. Tych wyłączeń jest więcej. Zachęcam do lektury rozporządzenia w tym zakresie. Starałem się wymienić te najistotniejsze.
Dziękuję.